Rada Miasta Gniezna przyjęła uchwałę o wniesieniu wkładu własnego w formie aportu do projektu Stolica eXperymentu. Uregulowania w tym zakresie to jedna z ostatnich prostych w tworzeniu tego przedsięwzięcia.
Stolica eXperymentu to projekt, który jest realizowany wspólnie z powiatem gnieźnieńskim. Tutaj, jeżeli chodzi o udziały, to powiat gnieźnieński ma 10% udziałów, 90% udziałów w tej spółce jest miasta Gniezna. W związku z tym, że jak Państwo wiecie, obiekt ten powstaje na skwerze tutaj, czy na zbiegu ulic Roosevelta i Słowackiego. Jest to teren należący do starostwa powiatowego. W związku z tym powiat gnieźnieński na poprzedniej sesji wniósł aportem działkę, na której budowany jest budynek Stolicy eXperymentu. Ta wartość tej działki to 354 tysiące. W związku z powyższym miasto Gniezno jest zobowiązane do wniesienia aportu pieniężnego w wartości 90% wartości tej działki, a więc 3 188 250 zł. I taki aport dzisiaj właśnie na kapitał zakładowy zostanie przez miasto przekazany. W ten sposób zrealizujemy nasze zobowiązania w stosunku do naszego partnera właśnie w tej spółce, czyli starostwa powiatowego. Jeżeli chodzi o samą stolicę, budynek powinien zostać zakończony na przełomie lutego, marca i powinien zostać oddany do użytku. Wtedy będziemy go wyposażać i myślę, że zaczną się zajęcia gdzieś pod koniec roku szkolnego bądź też po wakacjach.
Placówka ma być odpowiedzią na współczesne wyzwania edukacyjne.
Stolica eXperymentu jest to projekt, który realizowany jest dzięki pozyskanym środkom z Fundacji VKR, Fundacji Veluxa. Tutaj nasz partner Velux finansuje znaczną część tej inwestycji, a jest to związane z tym, że wspólnie chcemy promować szkolnictwo zawodowe i wykształcenie techniczne. I tutaj stolica ma za zadanie przygotowywać młodzież, dzieci do przyszłych zawodów technicznych, a związanych już, jak wiemy, z przemysłem 4.0, a więc opartym na robotach, na sterowaniu procesem technologicznym za pomocą inteligentnych rozwiązań, a więc już tutaj od najmłodszych lat będą dzieci miały zajęcia z programowania, z obsługi, z budowy robotów, z obsługi tych robotów, ale także ciekawe laboratoria fizyczne, chemiczne, po to, aby doświadczalnie zdobywać wiedzę i rozwijać swoje umiejętności i zamiłowania właśnie związanych z techniką i technologią użytkową.
Stolica eXperymentu została przyjęta w poczet prestiżowego stowarzyszenia SPIN – Społeczeństwo i Nauka, do którego przynależą podobne ośrodki z siedzibami w Gdyni, Gdańsku, Toruniu, Warszawie, Poznaniu i Bełchatowie.